Szesnasta niedziela zwykła. Pierwsze czytanie z Księgi Mądrości mówi nam o bardzo ciekawej zasadzie sprawiedliwości. Żeby móc być sprawiedliwym, trzeba mieć siłę, trzeba być mocny. Bóg jest sprawiedliwy, dlatego że On jest najbardziej potężny na świecie. Ale wydawałoby się, że w takim razie, skoro siła jest potrzebna do zaprowadzenia sprawiedliwości, to trochę się to będzie kojarzyło z przemocą, ale jednak nie. Otóż Pan Bóg w taki sposób przedziwny rządzi światem, że chcąc wprowadzić sprawiedliwość i mając siłę na to, żeby wprowadzić sprawiedliwość, okazuje się łagodnym i uczy miłości. Mówi autor tak: nauczyłeś lud swój tym postępowaniem, że sprawiedliwy powinien miłować ludzi. A więc Bóg jest sprawiedliwy, ma niesamowitą siłę i tę siłę przekuwa na co? Na to, żeby kochać ludzi i w ten sposób uczy ich sprawiedliwości. Jest jakieś niebezpieczeństwo, że chcemy zaprowadzać siłą sprawiedliwość nawet za cenę krzywdy drugiego człowieka. Chcemy nieraz zaprowadzać sprawiedliwość, a nie mamy żadnej siły, zapominając o tym, że niesprawiedliwość jest tak mocna, żeby się jej przeciwstawić, no to trzeba mieć bardzo wielką moc, bo moc niesprawiedliwości jest potężna. Ale często też właśnie zapominamy o tym, że największą siłą człowieka jest miłość. Największą siłą człowieka jest miłość, tak jak największą siłą, z której powstał cały wszechświat, jest boska miłość. Tylko miłość, która jest potężna, potrafi zaprowadzić sprawiedliwość, potrafi postawić tamę przeciw krzywdzie niesprawiedliwości. Psalmista mówi o tym, że Pan jest dobry i łaskawy. Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich. I mogłoby się wydawać, tak, znamy to, że Bóg jest dobry, że jest miłosierny, że jest otwarty dla wszystkich. Ale psalmista dodaje takie jedno słowo: pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wiem, że jesteś łaskawy, ale dla tych, którzy Cię wzywają. I dlatego potem psalmista mówi: wysłuchaj, Panie, zważ na głos mojej prośby, wołam do Ciebie, bo wiem, że Ty jesteś dobry i łaskawy dla tych, którzy Cię wzywają. My często powtarzamy dzisiaj, że Bóg kocha wszystkich. Często powtarzamy, że Bóg jest dobry dla wszystkich. Często powtarzamy, że Bóg jest łaskawy dla wszystkich. Ale ludzie mają takie poczucie, no ale ja tego nie czuję. Ja, ja o tym nie wiem. No skąd masz czuć? Skąd masz wiedzieć, skoro Boga nie wzywasz? Bóg jest w pewnym sensie jak deszcz, ale jeżeli my nie odwrócimy się do Niego y, sercem otwartym, to jak On cokolwiek może wlać? Jeżeli my jak, jak, jak wiadro dnem do góry jesteśmy nastawieni do Jego łaski, to cokolwiek może być w sercu. Dzban zamknięty, dzban, dzban zamknięty, czy słoik zamknięty, czy butelka zamknięta nawet w głębiach oceanu nie napełni się wodą.
Chodzi o to, żeby mieć tę świadomość, że Bóg naprawdę jest dobry, ale trzeba Go wzywać, trzeba się do Niego modlić, trzeba się do Niego otwierać. I wrócić do tej bardzo podstawowej funkcji modlitwy. Chcesz doświadczyć Bożej miłości? Módl się więcej. Chcesz, żeby Bóg w twoim życiu był bardziej obecny? Módl się po prostu więcej. Brakuje ci Jego dobroci i Jego miłosierdzia? Módl się więcej. Bądź bliżej Pana Boga, a wtedy Jego dobroć będzie bliżej ciebie. Święty Paweł w drugim czytaniu w liście do Rzymian pociesza nas słowami, że czasem my się nie potrafimy modlić, rzeczywiście nie potrafimy, nie umiemy. Wydaje się nam, że ta nasza modlitwa jest takim powtarzaniem słów, albo że ona chyba nie ma sensu, bo nie przynosi owoców. A święty Paweł nas pociesza, Duch Święty przychodzi z pomocą naszej słabości. On przychodzi z pomocą naszej słabości, gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, On się za nami przyczyna w błaganiach. Kiedy my się nie umiemy modlić, On się przyczyna za nami w błaganiach. Jest ktoś, kto się za ciebie modli. Jest ktoś, kto zawsze o tobie pamięta. Jest ktoś, kto potrafi za ciebie bardziej zwracać się niż ty się zwracasz. Kto to jest? To jest Duch Święty. Jest to niepojęte, absolutnie niepojęte, bo ktoś by powiedział, no jak to Duch Święty się zwraca do Boga Ojca, jak to Duch Święty miałby się interesować moim życiem? I interesuje się, interesuje się moim życiem. Nie jesteś w tej modlitwie sam. To jest taka niesamowita pociecha, jak w Starym Testamencie, kiedy Mojżesz modlił się o zwycięstwo wojska i, i ręce już mu osłabły, to znaleźli się dwaj, którzy podtrzymywali jego ręce im, i im te ręce były wzniesione w stronę nieba, tym Izraelici zwyciężali, kiedy ręce opadały, te e, zaczynali przegrywać. Jest ktoś, kto wspiera twoją modlitwę aż do zwycięstwa. Nie jesteś sam. Otrzymałeś na chrzcie Ducha Świętego. Otrzymałeś podczas bierzmowania Ducha Świętego. Może znowu trzeba wrócić do tego, co nieraz sobie już powiedzieliśmy, żeby się zaprzyjaźnić bardziej z Duchem Świętym, żeby Go wzywać częściej, żeby po prostu mieć taką, taką spokojną świadomość, naprawdę nie jesteś sam. Jak to mówił papież Benedykt szesnasty, kto wierzy w Boga, nigdy nie jest sam. Zawsze jest Duch Święty z tobą. I Ewangelia opowiada nam trochę o takiej, o takim realizmie bardzo, bardzo okrutnym, bo wydawałoby się, skoro Bóg jest dobry, skoro Duch Święty jest z nami, skoro wystarczy wzywać Pana Boga, żeby doświadczyć Jego dobroci i łaskawości, skoro Bóg w tej sprawiedliwości siłą miłości rządzi światem, to w sumie mamy jak w raju, a jednak nie. Mówi Jezus w Ewangelii, że Bóg zasiał dobre ziarno, natomiast przyszedł nieprzyjaciel, szatan, i zasiał chwast. Zasiał chwast, dlatego żyjemy między ziarnem a chwastem, między tym, co dobre, a co złe, między Bogiem a diabłem. Żyjemy. Żyjemy. Pan Bóg nie wyrywa tego chwastu, Pan Bóg nie wyrywa diabła, Pan Bóg nie, nie likwiduje szatana, pozwala wszystkim róść aż do żniw.
Przedziwna tajemnica, ale też można powiedzieć taki bardzo mocny realizm, bardzo mocny realizm, że możesz doświadczyć w życiu dobra, jest w życiu wiele zboża, ale pamiętaj, że również jest coś, co jest złe. Nie żyj tak idealistycznie, jakby na świecie cię miały spotkać tylko dobre rzeczy, bo możesz spotkać się z nieprzyjacielem, który zasieje w twoim sercu chwast. Możesz spotkać się z kimś, kto, kto będzie chwastem. Może się okazać, że ty jako zboże zamienisz się w chwast. Uważaj, bądź, reali- bądź realistą, miej tę świadomość, że naprawdę na tym świecie, dopóki żyjemy, zawsze się będzie wiązało dobro ze złem, czy przenikało dobro ze złem. Zawsze będzie niebezpieczeństwo, że my staniemy się chwastami. Zawsze będzie niebezpieczeństwo tego, że będziemy może chcieli wyrwać przedwcześnie chwast, niszcząc przy okazji wiele zboża. Być człowiekiem wierzącym to być też bardzo mocno stąpającym po ziemi realistą, który wie, że nie da się wykorzenić zła na tym świecie. Zło można zwyciężyć dobrem. Można walczyć o to, żeby w sobie coraz mniej było chwastów, ale zła w innych nie da się wykorzenić siłą i przemocą. Zło ostatecznie może wykorzenić tylko i wyłącznie Pan Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.